Pan Damian niebawem ukończy profesjonalne szkolenie spawalnicze. Perspektywy?
Myślę, że w tym zawodzie bez problemu będę mógł znaleźć pracę.
Pani Katarzyna dzięki dotacji uruchomiła własny salon i studio kosmetyczne.
Dzięki dotacji otworzyłam własną działalność gospodarczą, rozwijam się. Jestem w trakcie tworzenia projektu autorskiego jako trener makijażu permanentnego.
Pani Izabela otworzyła laboratorium techniki dentystycznej.
Postawiłam na precyzję i wysoką jakość moich usług. Każde zlecenie traktowane jest bardzo indywidualnie. To jest każdy odrębny projekt, który buduje moją markę.
Zdobyli atrakcyjne kwalifikacje, pracują w różnych zawodach, prowadzą własne firmy. Jest ich już ponad czterdzieści osiem tysięcy. Dzięki zdobytym kompetencjom czują się pewnie na otwartym rynku pracy. Co ich łączy? Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego, który od dwa tysiące czternastego roku wspiera rozwój mieszkańców naszego regionu.
Nasz region dzięki funduszom europejskim dynamicznie się rozwija. Warto podkreślić, że obok inwestycji w infrastrukturę i nowoczesne technologie, samorząd województwa stawia na podnoszenie kwalifikacji pracowników świętokrzyskich firm i tworzenie nowych miejsc pracy. W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego tysiące osób zdobyło umiejętności potrzebne gospodarce opartej na wiedzy.
Nowoczesny przemysł, transport, handel, branża budowlana czy medyczno-opiekuńcza. Między innymi w tych sektorach świętokrzyskiej gospodarki potrzeba najwięcej nowych, wykwalifikowanych pracowników. Dzięki projektom wdrażanym przez Wojewódzki Urząd Pracy w Kielcach szkolenia, studia podyplomowe lub kursy zawodowe ukończyło ponad dziesięć i pół tysiąca pracujących oraz piętnaście tysięcy czterystu biernych zawodowo i bezrobotnych mieszkańców regionu. Regionalny Program Operacyjny Województwa Świętokrzyskiego. Nowe oblicze regionu i wyższa jakość życia jego mieszkańców. Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.